Pierwszy weekend czerwca drugoligowcy wyszli na boiska po raz ostatni w tym sezonie. Magazyn skrótów 34. kolejki zaczynamy w Stalowej Woli, gdzie rozegrano derby Podkarpacia pomiędzy Stalą a Siarką Tarnobrzeg. Chociaż obie drużyny w tabeli o nic już nie walczyły, prestiżowe derby zapowiadały się interesująco. Jako pierwsi zaatakowali goście. W 12. minucie bliski celu był Daniel Koczon, który trafił w poprzeczkę. Jesienią w Tarnobrzegu padł remis, więc to tutaj miało się okazać, kto w podkarpackiej rywalizacji będzie w tym sezonie górą. Na zegarze była 60. minuta, gdy sędzia dopatrzył się w polu karnym faulu na Gębalskim. Do jedenastki podszedł sam poszkodowany. Adrian Gębalski zdobył w ten sposób swojego 13. gola w tym sezonie i co ważniejsze, dał Stali prowadzenie w derbach. Siarka do samego końca nie zamierzała się poddawać. Już w 90. minucie po raz kolejny próbował Koczon. Mecz zakończył się jednak zwycięstwem drużyny Janusza Białka. Dla Stali to pierwsza derbowa wygrana na własnym obiekcie od 2003 roku. Czas na mecz w Rybniku, gdzie pewny utrzymania ROW grał z Radomiakiem Radom. Dla podopiecznych Roberta Podolińskiego nie jest to jeszcze koniec sezonu, bo ze względu na pewne już czwarte miejsce o pierwszą ligę będą walczyć w barażowym dwumeczu. 26. minuta tego spotkania przyniosła otwarcie wyniku po mocnym, płaskim strzale Damiana Koleczki. Wcześniej bardzo przytomnie zachował się Drozdowski, który zszedł z piłką do środka i odnalazł swojego kolegę z drużyny precyzyjnym podaniem. Szybko odpowiedzieli jednak goście. Niespełna 2 minuty później po głębokiej centrze z rzutu rożnego piłkę do bramki wpakował Shinonzo Agu, który tego gola przypłacił drobnym urazem. Skapitulował tym samym debiutujący między słupkami Rowu młodziutki 17-letni Aleksander Łubik. W końcówce meczu jeszcze jedną szansę mieli gospodarze, ale spotkanie zakończyło się podziałem punktów. Dla Rowu to koniec sezonu, natomiast Radomiak musi przygotowywać się do barażowego dwumeczu, w którym rywalem będzie Bytovia Bytów. Gry w barażach uniknie Puszcza, która do Nice pierwszej ligi awansowała z trzeciego miejsca. Drużyna Tomasza Tułacza sezon kończyła w Legionowie. To 9. minuta tego spotkania. Popatrzmy na to uderzenie. Nie dał rady interweniować debiutujący w barwach Puszczy Kamil Główka. Puszcza ma ostatnio problemy z wygrywaniem, a dwa ostatnie mecze z udziałem tej drużyny zakończyły się bezbramkowymi remisami. Sezon ekipa z Niepołomic chciała jednak zakończyć zwycięstwem. To 23. minuta i świetny techniczny strzał Kamila Łączka, który doprowadził do remisu. Oprócz Główki w barwach Puszczy szansę debiutu otrzymał również 18-letni napastnik Dawid Szagała. Ciężar zdobywania goli wzięli jednak na siebie inni, a w 37. minucie prowadzenie gościom dał Damian Łanucha po uderzeniu bezpośrednio z rzutu rożnego. Po przerwie Legionovia dążyła do wyrównania, ale ta sztuka już ekipie Mirosława Jabłońskiego nie wyszła. Puszcza Niepołomice zakończyła tym samym udany dla siebie sezon wyjazdowym zwycięstwem.
Trzy drużyny, Rozwój Katowice, Polonia Warszawa i Kotwica Kołobrzeg, walczyły w ostatniej kolejce o jedno jedyne miejsce gwarantujące utrzymanie. Karty rozdawał jednak Rozwój, który wygrywając spychał dwie pozostałe ekipy do trzeciej ligi. To czwarta minuta meczu i przewinienie w polu karnym, po którym Rozwój stanął przed doskonałą szansą na objęcie prowadzenia. Grzegorz Fonfaran naprzeciw Lelenia, górą pomocnik Rozwoju Katowice. Gości w tym meczu nie prowadzi już Tadeusz Krawiec, którego na kilka dni przed meczem zastąpił dotychczasowy asystent Dawid Szulczek. Po przerwie Rozwój miał też trudne momenty. Szczęście było jednak przy gościach, których w 57 minucie uratował słupek. Rozwój Katowice wykonał swoje zadanie i utrzymał się tym samym w drugiej lidze. W ten sposób grono spadkowiczów uzupełniły po tej kolejce Kotwica i Polonia Warszawa. W Bełchatowie mierzyli się sąsiedzi ze środkowych okolic ligowej tabeli. PGE GKS Bełchatów podejmował Błękitnych Stargard. W pierwszej połowie tego spotkania gole nie padły, natomiast dziać zaczęło się na poważnie po zmianie stron. Już w 48 minucie mieliśmy rzut karny dla gości po zagraniu ręką Piotra Witasika. Maciej Liśkiewicz po raz piąty w tym sezonie podszedł do jedenastki i po raz piąty zamienił ją na bramkę. 7 minut później mieliśmy odpowiedź PGE GKS-u. Zdaniem sędziego podcinany był w tej sytuacji rozpędzający się Flaszka. Sprawy w swoje ręce wziął Patryk Rachwał, ale jego strzał wybronił Przemysław Wróbel. To drugi zmarnowany w tym sezonie przez Rachwała karny na aż 8 prób. Gospodarze nie wykorzystali więc świetnej szansy do wyrównania i do zmiany obrazu tego meczu. W samej końcówce w 88 minucie Błękitni ruszyli natomiast z atakiem, po którym sam na sam z bramkarzem znalazł się Michał Magnuski. Magnuski nie wahał się zbyt długo i uderzył, stawiając pieczątkę na kończącym sezon zwycięstwie Błękitnych. W ten sposób piłkarze ze Stargardu przeskoczyli w tabeli Legionowie i sezon zakończyli na 7. lokacie. Mecz Warty Poznań z Olimpią Zambrów poprzedziła sympatyczna uroczystość. W Poznaniu podziękowano Alanowi Ngamajamie, dla którego był to 13. z rzędu i ostatni sezon w barwach Warty. Po tym sezonie Ngamayama kończy swoją piłkarską karierę. Olimpia przystępowała już do tego meczu pewna spadku, a dodatkowo od 21 minuty przegrywała. Michał Cywiński przelobował bramkarza i dał Warcie prowadzenie. 8 minut później gospodarze wykonywali rzut wolny. Centra Białożyta, w polu karnym piłka niespodziewanie spadła pod nogi Adriana Szynki, który podwyższył prowadzenie Warty. Mimo tak niekorzystnego obrotu spraw i braku nadziei na utrzymanie, Olimpia nie zamierzała się jednak poddać. Jeszcze przed przerwą w 34 minucie gola kontaktowego zdobył dla przyjezdnych Karol Zieliński. Do szatni piłkarze schodzili więc przy wyniku 2-1 dla Warty. 10 minut po rozpoczęciu drugiej połowy z lewej strony jest Włodarczyk, wykłada piłkę Bartoszowi Osolińskiemu, a ten zupełnie zaskakuje bramkarza Warty. Filipowiak, który między słupkami stanął po raz pierwszy od marca, skapitulował drugi raz w tym spotkaniu. Mecz w Poznaniu, mimo że nie toczył się już o żadną stawkę, oglądało się naprawdę przyjemnie. To już 95. minuta. Warta w końcówce oblężyła bramkę Olimpii. Tutaj kapitalne okazje mieli najpierw Sierant, a potem Białożyt. Dopisała jednak cała masa szczęścia gościom z Zambrowa, którzy w pożegnaniu z drugą ligą zanotowali remis.
Warta sezon skończyła natomiast z dorobkiem zaledwie dwóch zwycięstw w roli gospodarza. Czas na mecz w Elblągu. Tutaj grała z miejscową Olimpią Kotwica Kołobrzeg, która wciąż mogła liczyć na utrzymanie. Do tego konieczne było jednak przede wszystkim zwycięstwo, a dodatkowo liczenie na korzystne rezultaty w Wejherowie i Warszawie. Pierwszy punkt piłkarze Ryszarda Wieczorka zaczęli realizować szybko. W 9. minucie Kotwica miała rzut karny. Strzał Giela obronił jeszcze Tułowiecki, ale z dobitką popędził Eryk Sobków, dając przyjezdnym prowadzenie. Olimpię nazwać można jedną z rewelacji tego sezonu, przed którym skazywana była na walkę o utrzymanie. Tymczasem piłkarze Adama Borosa na moment włączyli się nawet do walki o czwartą lokatę premiowaną barażem. W meczu z Kotwicą bliski szczęścia po zmianie stron był Anton Kołosow, któremu zabrakło precyzji. Wreszcie nadeszła trzecia minuta doliczonego czasu gry. Zobaczmy, Pietroń dośrodkowuje, zamieszanie i wreszcie Krzysztof Niburski. W drugim z rzędu meczu Kotwica wypuszcza prowadzenie w doliczonym czasie gry. Remis w Elblągu oznacza, że ekipa Ryszarda Wieczorka żegna się z drugą ligą. Na dwóch frontach walka toczyła się w Warszawie przy Konwiktorskiej. Polonia, nie znając rzecz jasna rezultatu z Wejherowa, który my już znamy, podejmowała Raków Częstochowa. Goście musieli natomiast wygrać, aby utrzymać do końca sezonu fotel lidera. Od początku za ofensywę zabrała się postawiona pod ścianą Polonia, za co w 16. minucie została nagrodzona. Sprawę w swoje ręce wziął w tej sytuacji Mariusz Marczak. Piłka po odbiciu od słupka i pleców Mateusza Lisa wpadła ostatecznie do bramki. Raków przez długi czas był w tym meczu bezbarwny. Krótko przed przerwą było jeszcze groźnie pod bramką Puska, ale w tej sytuacji doświadczony golkiper Polonii dwukrotnie znakomicie interweniował po uderzeniach przyjezdnych. Po przerwie goście spisywali się już lepiej. W 62.
Zobaczmy, jest Oziębała.
minucie po płaskim dograniu Oziębały w polu karnym ręką zagrał piłkę Zembrowski, a sędzia wskazał na wapno.
Wejdzie w pole karne Zembrowski, no właśnie chyba. Tak, jedenastka bramkarza.
Kapitan Rakowa Rafał Figiel stanął naprzeciw Puska.
Patrzymy, Rafał Figiel po rękach Puska, tak długo patrzył, aby golkiper Polonii ten strzał obronił, ale jednak może sobie na ale też pożegnanie Rafała Figla z tym sezonem.
Naprawdę niewiele zabrakło bramkarzowi Polonii, aby poradzić sobie z tym strzałem. 79. minuta. Sporo miejsca z prawej strony boiska ma Przemysław Oziębała, który płaskim uderzeniem daje Rakowowi prowadzenie.
Teraz będzie bardzo groźnie. 2-1, Przemysław Oziębała.
Tym samym Raków Częstochowa, nie oglądając się na wynik z Opola, mógł po tym meczu świętować mistrzostwo drugiej ligi.
Raków powraca na fotel lidera, a Polonia co? Wraca do trzeciej ligi. Tutaj drugi cios bardzo nieprzyjemny dla Polonii.
W dużo gorszym nastroju sezon skończyli natomiast goście. Polonia wraca do ligi trzeciej.
Przemysław Oziębała wykorzystuje to podanie.
Ostatni mecz to starcie w Opolu, którym z drugą ligą żegnały się Odra i Polonia Bytom. Ci pierwsi awansują do najpierwszej ligi, drudzy natomiast od jakiegoś czasu są już świadomi spadku o klasę niżej. Błyskawicznie przeszli do konkretów podopieczni Jana Furlepy, a Łukasz Staroń już po upływie 10 sekund wpakował piłkę do bramki przyjezdnych. Tym samym Staroń wyrównał dotychczasowy rekord swojego klubowego kolegi Dawida Wolnego, który jesienią w meczu z Polonią również trafił w 10 sekundzie. To natomiast już druga część tego meczu. 5 minut po przerwie źle zachowali się na własnej połowie podopieczni Andrzeja Orzeszka. Marcin Wodecki znalazł się sam na sam z bramkarzem i płaskim uderzeniem podwyższył na 2-0.
Wodecki to jedyny zawodnik, który mógł jeszcze w tej kolejce zagrozić w klasyfikacji strzelców liderowi Łukaszowi Pietroniowi. To było dla niego trafienie numer 14. Żeby dorównać piłkarzowi Olimpii, Wodecki potrzebował jeszcze dwóch goli. 65. minuta, raz jeszcze piłka trafia pod nogi Marcina Wodeckiego. Popatrzmy, zwód i świetne techniczne uderzenie lewą nogą. Wodecki zdjął tym strzałem pajęczynę z bramki Perdicia. Kolejnego gola doświadczony piłkarz Odry już jednak nie zdobył. Odra kończy sezon jako wicelider, tak samo jak na drugim miejscu w klasyfikacji strzelców kończy Wodecki. Oto komplet wyników ostatniej 34. kolejki drugiej ligi w sezonie 2016-2017. W derbach Podkarpacia górą Stal. Radomiak przed kluczowymi meczami z Bytowią remisuje w Rybniku. Puszcza wygrywa w Legionowie, natomiast Rozwój Katowice, zwyciężając z Gryfem, zapewnił sobie utrzymanie. GKS Błękitni 0-2, remis po ciekawym meczu w Poznaniu. Wygrać nie udało się w tej kolejce Kotwicy i Polonii Warszawa. Te dwie drużyny spadają z ligi, podobnie jak Polonia Bytom, która przegrała 0-3 w Opolu. Korona Króla Strzelców trafia na głowę Łukasza Pietronia z Olimpii Elbląg. Co szczególnie godne podkreślenia, Pietroń przez większość sezonu występował jako obrońca. Na drugim miejscu Leandro oraz Marcin Wodecki, który do ostatniej chwili walczył o 16. trafienie w sezonie. A tak prezentuje się końcowa tabela. Na pierwszym miejscu Raków, który wyprzedził Odrę za sprawą lepszego bilansu bezpośrednich spotkań. Awans do pierwszej ligi wywalczyła sobie też Puszcza Niepołomice. Barażowa przeprawa z Bytowią czeka natomiast ekipę Radomiaka Radom. Pod kreską Polonia Warszawa, Kotwica Kołobrzeg, Olimpia Zambrów i Polonia Bytom. Te drużyny rozstają się ze szczeblem centralnym przynajmniej na rok. Tym samym sezon 2016-2017 możemy w drugiej lidze oficjalnie uznać za zakończony.